Witam serdecznie, z tej strony Pilarz Amator. No i skoro kanał już pomału wraca do życia, że tak powiem, no to postanowiłem się podzielić taką informacją, że ponownie do Leroy Merlin wrócił McCulloch CS35. I co prawda ta pilarka wróciła do Leroy Merlin już dość dawno, bo jak zapewne pamiętacie, około półtora roku temu czy 2 lata temu była wyprzedaż tego modelu i po wyprzedaży w ogóle pilarek McCullocha nie był dostępny. Właściwie gdzieś po internecie biegały pojedyncze sztuki i wtedy też można było w niezłej cenie tą pilarkę wyrwać. Natomiast w tym roku wrócił ponownie do Leroy Merlin. Nie wiem, co to spowodowało, nie zamierzam teraz tego dociekać. Ja tematem się bardzo nie interesowałem, bo jak wiecie, kanał był zawieszony. Nie miałem też możliwości tworzenia filmów. Natomiast w tej chwili ktoś się mnie zapytał, że tak powiem, ze znajomych, potrzebował na już jakąś pilarkę, nawet chińską, którą byłby w stanie zrobić tam drobne zlecenie przy pielęgnacji ogrodu u klienta. I chciał coś taniego, ale pewnego. No i nie miał czasu na zamówienia w internecie, więc tak na szybko wszedłem, żeby sobie sprawdzić w Leroy Merlin, co tam takiego mają ciekawego z chińskich pilarek, co mógłbym znajomemu polecić na już, bez dodatkowych poprawek i tak dalej, czy zamawiania zestawów tnących. No i wtedy zauważyłem, że kurczę, za 500 zł jest McCulloch CS35. W tym momencie, jak wiadomo, jest to jakaś alternatywa dla popularnego liderka, bo dysponuje tą samą mocą. Co prawda ma mniejszą pojemność, bo tu mamy 35 cm3, ale moc też 1,9 konia i co najważniejsze, no, na dzień dobry mamy tutaj podstawową oregonowską prowadnicę, tą amatorską, ale na początek wystarcza, i dwa łańcuchy w komplecie. Co prawda są te łańcuchy, co mają mniejszą ilość zębów tnących, czyli jakby to powiedzieć, pomiędzy każdym ogniwem tnącym są dwa ogniwa łączące, ale nie jest to jakiś duży problem. Lubią trochę szarpać, trochę skakać, ale to osoba pierwszy raz używająca pilarki tego nawet nie zauważy. Natomiast zmierzam do tego, że kupując taką pilarkę w tej cenie mamy na dzień dobry gotowy produkt, tak, do pracy, do cięcia. W przypadku lubianego przez nas wszystkich lidera lub Handy RG4114 od Krysiaka, no jednak na dzień dobry trzeba się zaopatrzyć w inną prowadnicę i jakiś przyzwoity łańcuch.
Tutaj na starcie, jak ktoś potrzebuje do ogrodu, już nie musi. Ma dwa łańcuchy i prowadnice, które też zrobią swoją pracę. <clears throat> Dużo, dużo nie będę się więcej rozwodził nad tą pilarką. U mnie na kanale są co najmniej 3 filmy z tą pilarką. Na pewno wadą, i to dość sporą tej pilarki, jest przepuszczający filtr powietrza. Będziemy się dopiero zastanawiać, jak to uszczelnić. Nie u wszystkich to występuje, ponieważ de facto sam filtr, <clears throat> sama siateczka celulozowa nie jest taka zła i w miarę dobrze filtruje. Problem jest, jakby to powiedzieć, filtr jest tak skonstruowany, że jest taka jakby komora, tak, sąca i na wierzchu jest klapka z siatką z celulozy. I ta klapeczka, ona jest zdejmowana, wiadomo, do czyszczenia. I po prostu na łączeniu tej klapki z pozostałą częścią obudowy filtra, czyli właściwie no, na łączeniu filtra, można powiedzieć, z kolektorem ssącym, tam najczęściej się brud dostaje, więc w tej chwili nie mam na to czasu, będziemy myśleć, jak to uszczelnić, natomiast sama pilarka jest godna uwagi, tym bardziej, że jest w takiej cenie, a postanowiłem Was poinformować, bo ostatnio miałem rozmowę z jednym ze swoich widzów i coś właśnie zeszło na temat McCullocha i on był przekonany, że on jest stówę drożej. Ja mówię, nie, nie, no kurde, polecałem znajomemu. I wszedłem na stronę, mówię, zobaczyć, po ile w ogóle chodzą. Znaczy w ogóle zobaczyć, co mają, byłem zdziwiony, że jest McCulloch, to jest raz, a dwa, mówię, zdziwiony, że w takiej cenie. Chociaż nie jestem pewien, czy koledze się nie pomyliło z tym modelem, bo jest jeszcze taki model. Wygląda na to, że jest to ta sama konstrukcja, tylko większa pojemność, troszeczkę większa moc, bo dwa konie. No i beznarzędziowy system naciągu i dłuższa prowadnica, bo z tego co patrzyłem, to tutaj będzie 16 cali 40. Natomiast ja nie jestem do końca przekonany, czy chciałbym przepłacać te 200 zł za beznarzędziowy system naciągu i dziwię się, że jest tylko półtora konia, nawet nie. No, że te 1,3 konia, nie, przepraszam, co ja mówię, tak, dziwię się, że jest te 0,1 konia więcej przy dość sporo większej pojemności, jeśli faktycznie ta pojemność tutaj jest o tyle większa, jak deklarują, no chyba że tak mocno jest zdławiony katalizatorem. Mniejsza o to, no jak ktoś chce, może rozważyć taką pilarkę. Pewnie bym się jej chętnie przyjrzał, ale w tej chwili nie mam takiej możliwości. Natomiast wydaje mi się, że nie ma sensu przepłacać, nie? Tutaj mamy tradycyjne, proste rozwiązanie.
Boczny naciąg, już nie pamiętam. Tak, chyba tutaj był. Dwie śruby, 35 cm prowadnica w ogrodzie przy domu w zupełności wystarcza. Co tu więcej mówić? Nic. W linku pod filmem, w opisie pod filmem, przepraszam. W opisie pod filmem wstawię linki do wszystkich filmów z McCullochem, które są u mnie na kanale. No i nic, no i to wszystko. Życzę Wam miłego dnia i po prostu mówię, jeśli nie mam żadnej umowy z Leroy Merlin, jeśli o to chodzi, nie, po prostu stwierdziłem, że po prostu powiadomię swoich widzów, że jest w ogóle taka promocja, że jest ta pilarka w promocji, ponieważ już ją wałkowaliśmy u nas na kanale i w tym momencie jest to niezła alternatywa do ogólnie polecanego przez nas liderka, tak więc dlatego właśnie Was o tym informuję. Dobra, na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego, hej.